A w dzisiejszej szopce to są jedni sąsiedzi i oni się kłócą z drugimi sąsiadami o kawałek ziemi. Sąsiedzi też mówią, co powinien robić sołtys.
Na wsi kobiety chodził zapadnia jako sołtys.
No jeśli to są obowiązki sołtysa, to ja rozważam kandydaturę. Midas, lista numer 6. Godność i inseminacja. Ci drudzy nagrywają te kłótnie i awantury są tam o wszystko. Że sąsiad rowerem w nią wjechał.
I między nogi.
Że jego córka ją popchnęła.
Popyrgiwać mnie.
Że policjant jakiś nerwowy jest.
ADHD pan się nawdychał.
Jak ADHD nawdychał? Przecież ADHD to się dożylnie przyjmuje. A pani ma we wsi ksywę Ukrainka. A czemu?
Przyjechała z Mazur.
Na te mówią, że jest Pytacie czemu?
kebabem. Mój mąż pochodzenia jest arabskiego.
No i ona dała temu mężowi prezent.
Prezent ślubny kebab.
A ja 1200 w kopertę zawsze kładłem. No to wy tam nie narzekajcie, że ktoś dał wam 200 zł. Wy się cieszta, że falafela żeście nie dostali. Ale ona i tak z tym mężem się rozstała, bo go poniósł Pani Jaworowicz mówi:
hazard kobiety.
Człowiek człowiekowi szerszeniem.
A mecenas Kaszewiak się modli. Pewnie żeby mu dupy nie zawracali takimi głupotami, ale nie wiem. I mecenas mówi, o co oni się sądzą.
Kopnięta w pupę.
Między uda.
I że to wszystko układy z policją i prokuraturą.
Tworzą lokalny układ.
Bo się ich adwokat
całuje się z szefową prokuratury na powitanie.
Mecenas Kaszewiak z nudów sobie w węża gra. Pani Jaworowicz mówi, że te nagrania to patostreamy.
Twórczość patostreamerów.
I nagle nie wiadomo skąd. Ekspertem jest reżyser ojca Mateusza.
Bebzon kręci swoje streamy, czy też patostreamy również.
Dobra, nie ma czasu, idziemy dalej.
Czy państwo zadowoleni?
Tak.
Dziękuję.
Zadowoleni to do domu. Następny. To jest Mietek. Mietek znalazł sobie żonę.
Niestety cudzą żonę.
Cudza lepsza. Trochę już odchowana. Jadą do Mietka na gospodarkę i Mietek pokazuje świnie. A montażysta puszcza.
Wszystko to, co mam.
Mietek z tamtą kobietą mają córkę, ale go do tej córki nie dopuszczają. A Loranty bystry umysł.
Pan zaczął od złamania prawa, które się nazywa niecudzołóż.
No tak, ale cudzołóstwo nie jest karalne. Chłop ma się wyprzeć córki bez nieprawego łoża. W ogóle kto tak mówi? Nieprawe łoże. Co to jest nieprawe łoże? Że masz poduszki po lewej stronie? Pani Edyta Pagiel mówi, żeby Mietek nie zgrywał świętego, bo kiedyś uprowadził tę córkę.
Porwał pan własne dziecko, czteromiesięczne.
I w studio nie wiadomo czemu. Ekspertem jest Ida Nowakowska. I Ida się chyba trochę nudzi. Kojarzycie to uczucie? Jak zapleczecie sobie ładny warkocz, a biedaki koło was się kłócą? Najgorzej. I ja wam tego nie zmyślam. Wiecie, czemu Ida Nowakowska była ekspertem? Bo Mietek jest ojcem, a Ida też miała ojca.
Mieć takiego ojca to chyba jest szczęście.
Kaszewiaka sparaliżowało.
Tatę, który poświęcał mi bardzo dużo czasu.
No to super, Ida. Tylko że koło ciebie siedzi chłop, który nie może z córką spędzać czasu w W ogóle. I Ida się tam produkuje i nie wiem, czy kojarzycie takie uczucie, że ktoś gada takie bzdury, że go nie słuchacie, więc mu przytakujecie. To patrzcie na Kaszewiaka i wierszyk jako puenta. A i pamiętajcie zostawić lajka i komentarz. Gdy ludzie się kłócą o kawałek pola, to Kaszewiakowi coraz mocniej wychodzą za kola. A mnie w tej sprawie najbardziej nurtuje.
A jak ojciec Mateusz na to reaguje?
I zapraszam was też na mój stand-up. Jest Lublin, Katowice, Gdańsk, Jasionka, Bydgoszcz, Łomża, Białystok, Olsztyn. Jest bardzo dużo miast, wystarczy, że sobie tam przewiniecie przez tę listę. Ostatnia szansa, żeby zobaczyć ten program na żywo, bo tam teraz styczeń, luty, marzec, kwiecień nagrywam. Do zobaczenia.